Pierwsza niedziela adwentowa wita nas orędziem światła. Tak, zaproszeni jesteśmy przez Słowo Boże wezwaniem: postępujmy w światłości Pańskiej. Jeśli komuś to wezwanie wydaje się takie już osłuchane, takie pozbawione mocy i siły, to dobrze jest przypomnieć sobie, że w tę właśnie adwentową niedzielę słyszymy orędzie, które kiedyś przemieniło życie Augustyna. Augustyna, którego nazywamy świętym Augustynem, ale to orędzie o światłości dotarło do niego, gdy był bardzo nieświętym Augustynem. Czytamy w jego wyznaniach, że kiedyś wziął do ręki listy świętego Pawła i przeczytał te oto słowa. Noc się posunęła, przybliżył się dzień, przyobleczmy się w zbroję światła, żyjmy przyzwoicie jak w jasny dzień, nie w hulankach i pijatykach, nie w kłótni i zazdrości, ale przyobleczcie się w Pana Jezusa Chrystusa. Dobrze jest, kiedy te słowa słyszymy w Kościele, przypomnieć sobie, że Augustyn zapisał zaraz potem: ledwie doczytałem tych słów, a światło jakby strumieniem wlało się w moje serce i rozproszyło wszystkie ciemności. To jest moc Słowa Bożego, to jest moc niedzieli adwentowej, to jest moc naszego przygotowania do uroczystości Bożego Narodzenia.